Siemano, chciałem wam dzisiaj pokazać bardzo fajną stronę. No dobra, już przestanę pierdolić, przejdę od razu. Wpisujemy link z mojego z opisu do przeglądarki. I wyświetli nam się, za chwilę się wyświetli. Poczekajmy. O, wyświetli się nam taka strona. Jest to strona, która pozwoli nam na tak naprawdę otrzymanie praktycznie każdej gry na Steam, Originy, Desury i tak dalej. Zupełnie za darmo. Co trzeba zrobić? Znaczy, no, zależy dla kogo za darmo, bo ktoś może się skusić na... Dobra, potem za chwilę. No tak, najpierw musimy się zalogować. No chyba już tutaj trzeba wpisać nazwę użytkownika, tutaj hasło. Tutaj trzeba powtórzyć hasło, tutaj trzeba wpisać maila, tutaj datę urodzenia. Polecam napisać, że jesteśmy dorośli. Płeć, tak, to możemy sobie odznaczyć, to zaznaczamy i klikamy register. A jeżeli to oznaczymy, to dostaniemy Tremor Coinsów. No i właśnie, i co to są te Tremor Coins? Czekajcie, zaloguję się. I co to są te Tremor Coinsy? A tak, Tremor Coinsy są to takie jakby monety, za które właśnie możemy wziąć te gry. Tutaj, jeżeli chcemy jakąś grę sobie wziąć za Tremor Coins, tutaj mamy od groma gier. Nie są tak naprawdę tylko gry. Są itemy do Team Fortress, do Doty dwójki, są karty steamowskie i tak dalej. No i tak, no gier jest naprawdę bardzo dużo. Ale jak zdobyć te monety? Teraz o tym. A więc tak, musi, są dwa sposoby. Albo gramy w różne gry online, które tutaj są, tylko niestety no w Polsce one nie działają, ponieważ były jakieś przekręty z hakerami czy coś yy, takiego, więc najprościej po prostu kliknąć Get Coins. I tutaj mamy różne takich jakby reklamodawców. I ja na przykład zawsze jak najszybciej zebrać, klikam aplikację na komórkę i po prostu ściągam te aplikacje i za to dostaję coinsy. Na przykład za to dostałem sześćdziesiąt dwie monety, teraz też mogę dostać. Za to na przykład sto dziewięćdziesiąt trzy, a więc warto. I tak, i jeszcze jedna sprawa, za każde y, codziennie zalogowanie się dostajemy y, też y, jedną monetę chyba na jeden dzień, z tego co pamiętam. Chciałem jeszcze pokazać, że, y, że to naprawdę działa. A więc muszę to chyba iść tutaj. Raz tutaj. No właśnie. I tutaj są tak naprawdę wszystkie gry, jakie mam z tej strony. Widzicie, są kody. A, nie muszą być koniecznie kody na Steama. Y, może być równie dobrze y, link to właśnie tak jak tutaj na Humble Bundle, gdzie tak naprawdę jest łatwiej i szybciej przychodzi.
No i tak, no to chyba tyle, co miałem wam do pokazania. Jeżeli film Ci się spodobał, możesz dać łapkę w górę. Znaczy lajka, bo ja to tak nazywam. A, właśnie zapomniałam pokazać, że są też achievementy do zrobienia. Na przykład tutaj jest, yy, zebrać trzysta monet, to są akurat moje. Zebrać trzysta monet z yy, ofert. Tutaj jest tysiąc pięćset monet z ofert, już niedługo będę tyle miał. Dobra, to chyba teraz już wszystko, co miałem do wam do powiedzenia, więc trzymajcie się i cześć!